Anthony Hopkins ma osiemdziesiąt siedem lat i napisał właśnie swoją pierwszą autobiografię i pisze w niej o całym swoim życiu. O tym, jak był dzieckiem i nikt go nie lubił w szkole i o kilku ważnych momentach w swoim życiu i o takim momencie, który był absolutnie dla niego przełomowy i który zdarzył się w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Anthony Hopkins obudził się wtedy w swoim domu, wyjrzał przez okno i nagle zorientował się, że ktoś ukradł mu samochód, więc natychmiast zadzwonił do swojego agenta i mówi: słuchaj, nie wiem, co się stało, jak to możliwe, ktoś się włamał do mojej posiadłości, nie mam mojego samochodu. A agent odpowiedział mu: Tony, nikt nie ukradł ci tego samochodu. Jechałeś pijany przez całą noc z Arizony do San Fran-, do, nie do San Francisco, do Beverly Hills, to jest prawie tysiąc kilometrów. Nikt nie wie, jak to się stało. Samochód został znaleziony, opuszczony niedaleko twojego domu. Czyli Anthony Hopkins wsiadł do swojego samochodu, będąc całkowicie pod wpływem alkoholu, nie zdając sobie w ogóle sprawy z tego, co robi, i udało mu się przejechać prawie tysiąc kilometrów, dotrzeć do domu, zapomniał wszystko, co działo się tej nocy i wtedy uświadomił sobie, że to, o czym myślał już wcześniej i to, na co zwracali mu uwagę niektórzy ludzie, że najprawdopodobniej to jest prawda i że ma problem z alkoholem. I powiedział wtedy do swojego agenta: potrzebuję pomocy. I agent zorganizował mu spotkanie, pierwsze spotkanie, ym, z grupą A A, czyli Anonimowych Alkoholików, i nawet zaproponował, że oni przyjdą do niego do domu, ale Anthony Hopkins był już wtedy tak gotowy, on już wiedział, że sam nie jest w stanie dalej kierować swoim życiem. I pamiętam, jak mówił w wywiadzie, jak myślał o tym, co się zdarzyło tej nocy i mówił: mogłem zabić siebie, ale to w ogóle nie było dla mnie ważne. To w ogóle było nieistotne, ale tak bardzo przejąłem się tym, że gdyby na drodze wtedy znajdował się samochód z rodziną, z dziećmi i mógłbym spowodować wypadek, który doprowadziłby do tego, że oni wszyscy by zginęli, to nigdy nie byłbym w stanie sobie tego wybaczyć. Więc powiedział: nie, niech oni nie przychodzą do mnie, ja pójdę tam do nich. I poszedł. I pamiętam też, że powiedział, jak wszedł na salę, gdzie miał się odbyć ten meeting A A, anonimowo, nie jako słynny aktor, tylko po prostu jako, jako, jako człowiek, który ma problem i który szuka rozwiązania i szuka pomocy. Pamiętam, powiedział w wywiadzie, yy, powiedział, wtedy nagle usłyszałem w sobie głos i ten głos powiedział do mnie, to jest koniec wszystkiego. Teraz możesz zacząć nowe życie.
I wszedł na ten meeting A A. Aha, i powiedział jeszcze, kiedy usłyszałem ten głos, to w jednym momencie straciłem całkowicie ochotę na to, żeby kiedykolwiek napić się alkoholu. Ale na szczęście miał y, albo na tyle rozsądku, albo wiedzy, albo posłuchał ludzi, którzy znają się na tym, że nie poprzestał na tym, że nie pił alkoholu, tylko rozpoczął terapię y, w grupie A A, terapię dwunastu kroków. Dlatego, że tylko wtedy, kiedy człowiek przejdzie tę terapię i przejdzie te dwanaście kroków, będzie w stanie zmienić swój sposób myślenia i postrzegania świata, życia i samego siebie i naprawdę stać się innym człowiekiem. Bo nie chodzi o to, żeby odmawiać sobie alkoholu i cierpieć do końca życia, tylko wprost przeciwnie. Chodzi o to, żeby znaleźć sens w tym, kim jestem, czym jest życie, czym jest świat i program dwunastu kroków prowadzi właśnie krok po kroku do tego, żeby to zrozumieć i żeby, i żeby znaleźć szczęśliwe życie. Ja w ogóle uważam, że każdy człowiek, niezależnie od tego, czy jest od czegoś uzależniony, czy nie, każdy człowiek powinien przejść program dwunastu kroków, dlatego że to jest taki program, który prostuje wszystkie ścieżki. I kiedy czytałam książkę Anthony Hopkinsa, tę jego pierwszą autobiografię, i kiedy on opowiadał o tym swoim przełomowym momencie, to pomyślałam, że chyba każdy człowiek w życiu ma taki moment. Taki moment wielkiego kryzysu, kiedy tak długo błądził w labiryncie i popełniał wiele błędów i pomyłek w swoim życiu, aż przychodzi taki moment, kiedy staje na skraju tego labiryntu i wydaje się, że to jest najgorszy dzień życia, dlatego że wydaje się, że wszystko to, co było do tej pory, to się skończyło. I wydaje się, że to jest najgorszy dzień w życiu, ale tak naprawdę to jest najlepszy dzień, dlatego że to jest dzień, kiedy wychodzisz z labiryntu. To jest dzień, kiedy jesteś gotowy spojrzeć na siebie samego, takiego, jakim naprawdę jesteś, kiedy przestajesz wreszcie udawać dla siebie i dla innych i masz w sobie chęć i odwagę, żeby ujrzeć siebie takim, jaki jesteś naprawdę. Przyznać się do tego, że masz problem, że potrzebujesz pomocy, albo przyznać się, że wcale nie jesteś takim człowiekiem, jakim chciałbyś być i podjąć postanowienie o tym, że będziesz takim człowiekiem, jakim pragniesz, jakim zawsze pragnąłeś być. I to jest najpiękniejszy moment w życiu. Więc chciałam tylko powiedzieć, jeżeli jesteś w takim momencie, jeżeli jesteś na skraju tego labiryntu, to, to, to cudownie. Dlatego, że te wszystkie zagmatwane i kręte ścieżki, które masz za sobą, to już jest przeszłość. I teraz jesteś Na krawędzi tego, co było, zapamiętaj to wszystko, co było dobre, wyciągnij wnioski z tego, co było złe i teraz idź naprzód. I każdy taki przełomowy moment to jest moment, kiedy znajdujemy prawdę o samych sobie. I kiedy żyjemy w prawdzie, kiedy żyjemy zgodnie z prawdą o sobie, to wtedy mamy szansę na szczęśliwe życie i wtedy zmierzamy we właściwą stronę. I wtedy można, cokolwiek się zagmatwa, można wszystko wyprostować. I tego Wam życzę. Jestem w Kolumbii, w Bogocie, na głównym placu Starego Miasta, który nazywa się Chorro del Quevedo. I niech ten jaguar prowadzi nas przez dżunglę życia. Takimi ścieżkami, żebyśmy zawsze dotarli do celu.